Dzień dobry.
Witam.
Biorę Cię, Piotruś, z zaskoczenia.
Tak.
Co dzisiaj stroisz? Jakie autko, jaki system i dlaczego ono było takie trudne?
Znaczy trudne, zawsze coś nowego, tak? Tutaj akurat jesteśmy we wnętrzu Skody Superb.
Fajna.
To jest auto tegoroczne, więc w najnowszej odsłonie.
A, ten roczek, czyli nowiutkie.
Tak. No i co wiadomo, wszystkie systemy ekologiczne na pokładzie, czyli filtry GPF i różne inne dziwne cuda inżynierii Volkswagena.
Tak.
No niekoniecznie ułatwiające strojenie instalacji gazowej.
A, no tak. Bo sam montaż jakby techniczny nie jest pewnie jakby trudny, nie?
Nie, nie, te silniki konstrukcyjnie są już znane od dobrych 10 lat, więc tutaj trochę się tego przewinęło już, tak.
Aha.
Głównie były silniki z podwójnym wtryskiem, czyli tak zwany dual. Tutaj jest już akurat silnik konstrukcyjnie taki sam jak dual, tylko nie ma duala, tak.
A, czyli prawie dual, nie dual.
No ale dokładnie, ale cała elektronika, cały osprzęt został ten sam, zmieniło się wszystko oczywiście programowo, doszedł filtr GPF, no i różne dziwne rzeczy, różne tryby pracy silnika, chyba ze 4 są, nie ułatwiają strojenia, tak, bo jest dużo po prostu aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę.
Nie ułatwiają. Uwaga.
No.
Super, tu widzę, elegancko jeździsz. Właśnie złapałam cię, jak już przyjechałeś, jak już wystrojone autko. Tu wszystkie parametry się zgadzają. Czy tam się jeszcze coś wgrywa, Piotruś?
Nie, jeszcze delikatnie tutaj muszę podregulować, tak, tutaj z samej jazdy już jest wszystko ok, tutaj same parametry parkingowe, że tak powiem.
No to super. Parkingowe.
No.
A pokażesz nam, jak wygląda pod maską?
Tak.
Bardzo ładne auto. O, jak prześwietliło. Uciekam, bo nie złapało nam. O, teraz lepiej.
Tak widać, niewiele widać, tak, jest coraz większe osłony robią.
Właśnie coraz więcej, tak, osłony, nic nie widać. Ale zdejmiemy.
Tutaj mamy cały silnik. Jednostka bardzo znana, dwulitrowy silnik. Występował w różnych konfiguracjach od 225 koni do 282 koni. Tutaj mamy wersję pośrednią, czyli 272 konie. I tak, może pokażmy poszczególne elementy. Komputer od instalacji gazowej znajduje się tam z tyłu za akumulatorem. Tutaj widzimy, jest podłączony nasz interfejs.
Z istotnych rzeczy, które są eksploatacyjne, tutaj mamy filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej. Reduktor też nie uchwyci chyba, no, jest na samym dole pod podłużnicą, nie będzie go widać.
A właśnie chyba, tak? O matko. A musiałeś do zamontowania tego reduktora rozbierać koło? Czy dało się?
Nie, wszystko od spodu się udało uchwycić, tak.
Aha, dało się.
Tutaj widzimy wtryskiwacze gazowe, pojedynczy montaż. No i widzimy jeszcze mamy tutaj miejsca po starej koncepcji Volkswagena, czyli miejsce na wtryskiwacz benzynowy.
O. A, bo to wtedy byłby ten dual, tak?
Tak, wtedy to jest wykorzystane i wtedy jest dual.
Aha. Do duala. Mhm.
No.
A że duala nie ma, no to mamy pojedyncze.
Duala nie ma, tak, więc mamy więcej miejsca na nasze wtryskiwacze.
To jest wtrysk bezpośredni, tak?
Tak, to jest wtrysk bezpośredni, więc tutaj instalacja pracuje na LPG z tak zwanym dotryskiem benzyny. W tym przypadku będzie to około 2 litrów w cyklu miejskim. Na trasie wiadomo, w zależności od nogi, ale tak średnio wychodzi około litra na setkę.
Okej. Jeżeli, Piotruś, chodzi o te Skody, to ja rozumiem, że już mamy i polecamy Piotra, bo rzeczywiście tych Skód zrobił bardzo dużo różnych, prawda?
Nie, dużo.
Ostatnio, a coś mówili, że ostatnio była trudniejsza, nie?
Znaczy akurat...
Będziemy z nią nagrywać film. Coś, że tam, że nie robiliśmy, że to jest zupełnie nówka jakaś też z jakimś programem. Ta niebieska piękna.
Nie, to tak, niebieska była jeszcze inna była tak, znaczy inaczej inna.
Aha.
Z punktu widzenia mechaniki było dokładnie to samo, po prostu jeszcze inna była koncepcja programowa inżynierów z Volkswagena, o, że tak powiem.
Aha. O matko. O matko. Aha. Czyli ty musisz być lepszy niż jakie wszyscy inżynierowie z Volkswagena i ze Skody, bo tak naprawdę do ich jakby kaprysów musisz potem dostroić i doregulować auto.
No niestety mamy już teraz takie czasy, że po prostu auta co roku są udoskonalane, może nie w takim kierunku, w którym my potrzebujemy, tak żeby było nam łatwiej montować, tylko żeby im było wygodniej, żeby auta spełniały coraz bardziej wymagające normy emisji spalin.
Dokładnie. Normy.
No wiadomo, to się wiąże z różnymi koncepcjami podania wtrysku benzyny.
Tak. No tak.
No wiadomo, to trzeba oczywiście przełożyć na LPG i już tak się kolorowo nie robi.
No wiem. Piotruś, do czego to wszystko doprowadzi? Zamiast porządny silnik, taki warczący, pierdzący, to jakieś takie silniczki eko.
Tak, z głośników słychać dźwięk.
Z głośników. Zamknij maseczkę, bo chciałam jeszcze pokazać. Naprawdę Skoda, powiem wam, świetną robotę robi, co? Te auta są teraz, co?
Nie, no auto jest naprawdę mega.
Co? Auto jest na kozaku, piękne. Naprawdę, aż mi się, widzicie, przed chwilą mi się...
Taki jak się patrzy, to jest bliźniacze, nie, do Arteona.
Co? Audi? Volkswagen? Arteona, no tak, tak.
Tak, do Arteona jest bliźniacze.
Także to już nie jakaś taka tego, tylko to jest naprawdę piękna limuzyna, prawda?
Tak.
Czyli zapraszamy wszystkich, bo będziecie elegancko mieli zrobione, tak jak tutaj pan. O, proszę bardzo. Jest ładnie, wszystko świetnie, ładnie zabezpieczone, pięknie.
Mamy cały wlew.
Normalnie, słuchaj, fabryczna, montaż fabryczny, mój drogi.
Dawaj jeszcze zbiorniczek.
Dobra, jeszcze zbiornik.
Jaki tutaj zbiorniczek? O, idziemy ze Skodą do góry. Pięknie. Jezu, jaki ty, jaki, słuchaj, bagażnik.
Super B, więc jest wszystko w elektryce.
To u mnie w Kupiące jest połowę z tego.
Tak.
O Jezus! A ile to weszło tutaj? Strasznie wielki ten.
Tu jest zbiornik 67-litrowy.
Matko!
Więc już naprawdę będzie fajny zasięg.
No to cudownie. Fantastyczna. Patrzcie, zobaczcie, jaki tu jest jeszcze przestrzeń bagażnika. Tu nie wiem, można pół chałupy przewieźć.
Auta występują też w wersji kombi, więc jest wtedy już naprawdę jeszcze więcej, tak.
Jeszcze więcej? Nie, no to więcej już nie. Proszę bardzo. Kochani, Jezu, wiesz, że mi się ten, od tego lakieru odbija ten i przyciemnia. Piotruś, wszystkiego dobrego. Dziękuję za piękny montaż.
I zapraszamy.
I zapraszamy. I subskrybujcie, bo pokażemy teraz mnóstwo cudownych rzeczy.
Zapraszamy.
Dziękuję.